Witam Was w kolejnym odcinku na Amursiakowskiej, czy jak kto woli, Amurexo.
Two of nine.
Zmieniłem sobie animację, bo jednak je chcę. I tak, mamy tutaj takie więzienie.
Nine of nine. One, one, two, one,
I teraz powiedzmy, jesteście uwięzieni w tym więzieniu, a jak, a jak przejdziecie to więzienie, odpalają się lampki.
two, one, eight, seven of nine, of nine, one,
Dobra, ja sobie zginę, pozwólcie na to, że sobie zginę, bo wtedy bo muszę się odrodzić właśnie w tym więzieniu.
three, three, one, nine up. Game setting three, tap game three, player view,
No i dobra.
player view,
Co najpierw robimy? Mamy tutaj takie rzeczy.
player view,
Bierzemy sobie to. O, może tak zrobimy.
fifty, eight,
I robimy sobie łódeczkę.
three, four, four, player view,
Mm.
seven of nine,
Nie przemyślałem tego.
player view,
Nie.
one up, one, two of nine,
O. Co? No dobra, zginmy.
two of nine, two of nine, two of two of nine,
Bo nie wiem, jakoś się udusiłem. Pewnie jestem w tym jakimś górnym obsydianie, nie wiem.
two of nine, two, player view, one of nine, two of nine, two of nine, one up, nine, eight up,
O, dobra. Weźmy sobie łódkę. Oczywiście nie musimy jej brać, ale weźmy. Dobra.
one, four,
Teraz mamy taką skrzynię.
six, player view,
Mamy w niej takie rzeczy. Oj, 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 tutaj był piec.
two up, one,
Musiałem go zniszczyć.
game setting three, tap game three up thirty, player view, two of one hundred twenty-eight oh,
Poczekajcie, poczekajcie, widzowie. Wezmę tylko piec, bo musiałem zniszczyć piec.
player view, game set, pause, player view, tap two of one hundred sixty-seven oh, player view, game setting three, tap game three up, player view,
Dobra. No dobra. Teraz przepalamy to.
player view,
Płyniemy tak, sprintem.
one, two, two,
Mamy tutaj siekierkę, ale oczywiście nic nią nie zniszczymy, bo jednak jesteśmy na raz.
player view, one, six of nine, four of nine, five of four, two, two, two of nine, one up, six, one, player view, two of nine, two of one up,
Nie kładziemy na nim łódki, tak się nie da, tylko robimy to tak. O nie! Spadłem! Jak ja to zrobiłem? Jestem ciekawe, jakim cudem ja mogłem spadnąć.
one, one, one up, one up, one up, nine, one up,
Ale dobra. Trzeba dwa, żeby mógłbym pływać w tej wodzie.
two up, one, two of nine, One up.
O, no dobra.
N player eight up nine eight up eight eight up nine one nine up eight up seven up.
Teraz musimy wycelować. Okej. No i wydostaliśmy się.
Game seven three
Zaliczone mamy więzienie.
player two up one nine up tap two up one hundred seven up
Ja sobie tutaj już wyjdę tak, bo nie mam innej opcji, żeby wyjść.
player five three one seven seven
Lampki zapalamy. O, proszę bardzo. To możemy wyrzucić.
two up nine two two up two two up nine tap two up one hundred twenty player
Nie wiem, po co ja to wyrzucam, ale zbieram teraz. No dobra. No i już jesteśmy wolni. Tutaj mamy jeszcze takie coś. No i to na tyle w tym odcinku.
two up nine up nine nine eight eight up eight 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 up nine eight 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 up nine eight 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 up nine eight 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 up eight up nine
Zostawcie lajka i subika. Mówię wam na serio. Próbujemy w... Mam nadzieję. Próbujemy, że wbijemy.
eight up nine
Próbujemy wbić w kwietniu
eight up nine eight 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 up nine
Wielkanoc. Z tego, co się nie mylę, w kwietniu jest Wielkanoc. Próbujemy wbić dwadzieścia subskrypcji.
eight up nine eight eight up nine eight up nine eight eight up nine eight up nine eight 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 up nine eight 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 up nine eight up nine eight up nine eight up nine eight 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 up eight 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 up nine eight eight up nine eight eight up eight up nine eight up nine tap two up one hundred seven
Tak, mamy już czternaście. Już coraz więcej osób nas zna. Widzowie, jak oglądacie mnie, a nie macie zostawionego subika, to proszę zostawcie. Chociaż tego subika, już niech będzie wam. Chociaż tego subika tylko zostawcie, proszę. Jak dacie subika, to wam dam yy, co chcecie. Na przykład mam tutaj przygotowane już takie oto rzeczy.
eight player tap two up one hundred sixteen seven player eight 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 eight
Możecie sobie wybrać, co chcecie z tych rzeczy. Takie mam rzeczy. Ale oczywiście możecie jakie chcecie. Poszukajcie sobie tutaj w E Q jakiś tam.
player
To są takie rzeczy, jakie możecie na pierwszą, z pierwszej rundy wziąć se. No i to na tyle w tym odcinku.
nine.